Cześć Wam. Znowu robiłam małe porządki sobie w toaletce. Ja tak co pewien czas, tak raz na, nawet, no różnie to bywa, ale mniej więcej maksymalnie co 3-4 miesiące robię przebierkę sobie w kosmetykach, zwłaszcza w takich jak podkłady, kredki czy pomadki, czy coś się nie zepsuło. No i mam tutaj takie małe pudełeczko, no i jeszcze przejrzałam pędzle, które chcę nie tyle wyrzucić, co po prostu oddam do zabawy <laughs> dla córeczki koleżanki. I rozpakuję sobie to, takie maleństwo, no bo widzicie, tego nie jest dużo, bo ja na bieżąco staram się sprzątać, dlatego nie ma tak, że będzie hura, jak to u niektórych jest youtuberek, że wyrzucają 2/3 albo nawet i więcej. Ale ja sobie rozkładam, a wy w międzyczasie, zobaczcie, taki krótki filmiczek z tego, bo byliśmy w Psim Raju, to jest w Pasłęku, to jest Pasłęk jest niedaleko Elbląga i tam oddawaliśmy jakieś kołdry, poduszki i różne takie rzeczy, które można po prostu dla piesków dać, żeby mogły sobie na tym leżeć. Ale też byliśmy w schronisku naszym elbląskim, ale tam z kolei daliśmy zakrętki, bo zbieramy wśród znajomych, Radek u siebie w pracy zbiera i te zakrętki oddajemy z kolei do schroniska, bo schronisko te w Elblągu zbiera te zakrętki. Nie wiem, na co wymienia, ale w każdym razie zbiera. Więc taki mały po prostu, mała wycieczka tu i tu, żeby dać. No to ja rozkładam, wy sobie zobaczcie.
Okej. No to widzieliście. <laughs> Tak na szybkiego, bo my, powiem tak, nie potrafimy być w takich schroniskach przez dłuższy czas. No serce nam się kraja, jak widzimy te psiaki. No ale na ile możemy, na tyle się pomaga. Bardzo często Wam... <laughs> Nie, my często jesteśmy w tym miejscu, bo nasi znajomi wiedzą o tym, że my zbieramy, więc często na przykład dają coś nam, my przekazujemy. Ale po prostu tego nie filmuję, bo to jest ciach, ciach i już jesteśmy. Raz od wielkiego dzwonu właśnie sfilmuję i pokazuję Wam. Więc dobra, ale w tej chwili moi panowie są na spacerze, ale taka pogoda dziwna jest. Radek dzwonił, mówił, że tak mgle jest. Ma mi zrobić te filmiki krótkie. Jak będą ładne jakościowo, to po tym też Wam pokażę to. Zobaczymy, co on tam nagrał. A teraz tak. Zacznę od czego? Od pędzli. I powiem, <laughs> nie ma tego dużo. Jakiś kupiony w TK Maxie. W tym były jeszcze dwa, przepraszam Was bardzo, ale nie mogę się jakoś skupić. Pogoda jakaś taka dziwna jest. Na mnie pogoda strasznie działa. W każdym razie to był zestaw taki trzech pędzelków. Właściwie zostawiam tylko sobie jeden, bo dwa wyrzucam. Ten, ja nie wiem, on jest bardzo mięciutki, bardzo fajniutki, z włosia sztucznego. Ale jak ja próbuję nim nałożyć pędzel, to ten, znaczy ten puder, czy cokolwiek, bo próbowałam też i na innych rzeczach, on się tutaj tego włosia w ogóle nie trzyma. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia, bo tak ogólnie bardzo fajny pędzelek i sobie tak pomyślałam, no rewelacja. No ale no nie mogę nałożyć niczego tym. I próbowałam pudry i sypkie, i próbowałam pudry takie, ten, no to jest takie tworzywo to, że nie chcę łapać. Drugie, ten pędzelek bardzo dużo używałam, ale w pewnym momencie on mi się tutaj obluzował. No ale widzicie, jest krzywo. Poza tym, o, włosy już zaczynają z niego wchodzić, bo ja go używałam tutaj do konturowania sobie na mokro. No i czasami mocno tarłam, więc się obluzował, złamał. W tej chwili, no Radek mi pokleił, ale pokleił tak, że on jest tutaj taki brudny, tak jakby. No i jest tutaj na wierzchu tutaj ten klej. Bo klej był taki rzadki straszliwie, no jakoś tak wypłynął z tego, jak on, może za dużo napakował, ale to nieistotne. W każdym razie przez to nie używa mi się tego pędzelka zbyt dobrze. A tak szczerze, no mam jeszcze jakieś inne w kolekcji, znaczy ten w takim Jak to się mówi? Patrzcie, słowo mi uciekło. W zestawie, o! W zestawie z Jessupa też tam mam takie pędzelki, które się nadają. Teraz ostatnio, no miesiąc temu gdzieś tak, kupiłam sobie z Real Techniques i ten na przykład używam teraz do bronzera. No nawet brudny jest, muszę go dzisiaj wymyć. W każdym razie mam czym zastąpić ten pędzelek, a to takie nieestetyczne jest, takie... Nie. Później, lata temu kupiłam sobie, to jest Inglot. Zostało mi, no właściwie dwa mam tutaj takie z Inglota i obydwa wyrzucam. Już wcześniej wyrzuciłam, zostawiłam sobie tylko do pomadki, bo do pomadki jest fajny taki, on, <clears throat> nie mam go tutaj w tej chwili przy sobie, ale on jest taki właśnie też króciutki. One miały być i służyły mi przez pewien czas, ale to było kupę lat temu i wtedy wydawały mi się one rewelacyjne. Już wcześniej wywaliłam jakieś inne, bo się już po prostu zniszczyły. Zostały mi właśnie te dwa plus ten do pomadki. Ale tak szczerze, już teraz w tej chwili na rynku są o wiele ładniejsze. One są, te pędzelki, sztywne, twarde. Także jakbym dorwała takie krótkie, to może bym sobie taki podstawowy zestaw na wyjazdy z miłą chęcią kupiła. No bo ten używałam do pudru. No jak się jechało na 2-3 dni, no to takim też można sobie zrobić. Tym też mogłam sobie tutaj jakiś cień nałożyć i też było ok, fajnie. A nawet czasami rozświetlacz nim dawałam. No bo na wyjazdach no to się minimalizuje. No to były wtedy fajne, no ale w tej chwili no lepsze są na rynku i sobie kupię coś lepszego. Teraz tak, tutaj z Jessupa, z tego właśnie zestawu. To jest taki pędzelkowy, podejrzewam, że to jest, żeby nakładać sobie podkład. Ja nigdy nie nakładam podkładu pędzelkami. Kiedyś, kiedyś nakładałam Hakuro bodajże miałam. Tak, Hakuro i coś tam jeszcze jakieś inne, ale mi się to nie podobało. Nie lubię. Ja wolę gąbeczkami, a jeżeli już nawet mam wybierać pędzelek i dłonie, to już wolę dłonie. No tak mam. Miałam go sobie zostawić też do maseczek. Nie używam do maseczek. Leży. Był on nawet przy maseczkach, żeby używać. No i nie. Więc bez sensu oddaję go. Dziewczyny będą miały do malowania. Znaczy, no dziewczynki, bo tam są dwie w sumie. I jeszcze takie dwa ostatnie pędzelki. Nie powiem Wam za cholerę, bo tu nigdy nie było, co to jest. Ale te pędzelki, powiem tak, one mają z dobre 10 lat. Wychodziły na Allegro w końcu jakieś zestawy. I ja gdzieś tam poczytałam i znalazłam jakąś tam nazwę marki, która teraz w ogóle nie widzę tej marki, a tu chyba nawet nigdy nie było, jak one się nazywają, albo się pościerało, nie wiem. W każdym razie tam były jeszcze jakieś inne. Z dużych nie zostawiłam sobie już żadnych, te dwa zostały. Na zasadzie, bo one są strasznie twarde, sztywne, te włosie jest grube.
Jak miałam, mówię, a jak zostawię sobie, jak będę miała coś na przykład wypiekanego, ale ja z nich nie korzystam też, bo wolę coś innego. Więc też je wywalam, ale zostawiłam sobie, wiecie co, dwa, jeden tu używam, z tego zestawu, on jest brudny akurat też przygotowany tutaj do prania. Taki i jeszcze jeden szerszy. Jak są takie bardziej oporne cienie, żeby tutaj wyblendować, to one są nadal dobre, mimo tego, że jest, no jest twardy. Jest sztywny, ale czasami mam takie oporne cienie, że sobie nie mogę poradzić takimi delikatniejszymi, to używam ten. Chociaż nie wiem, czy nie pójdzie do wywalenia, bo te z Kiehl'sa, co mam, działają na tej samej zasadzie, a wizualnie ładniejsze. Więc no nie wiem, nie wiem, zobaczymy, ale na razie go jeszcze mam. No to jak widzieliście, czekajcie, ile? 2, 4, 6, 7 pędzelków idzie do wywalenia. Teraz zostały nam z dwóch kategorii, teraz makijażowe rzeczy, pomadki i bazy pod makijaż. Kupiłam sobie któregoś razu za grosze w jakimś sklepie te dwie bazy. Jedna i druga jest z AA, jedna to jest, znaczy z serii Beauty Primer 380 stopni. Jedna jest Blur, druga jest Light and Calm. Rozjaśniająco łagodząca, druga wygładzająca. Za grosze. W jakimś tam sklepie, ja wiem, nawet 10 zł nie kosztowały. Data ważności ich jest dobra. Jeszcze mogę je, teoretycznie, gdybym nie używała, nawet otworzyć raz, bo data ważności taka ogólna tu na zgrzewie jest jeszcze ponad rok. Od otwarcia jest 6 miesięcy. Nie były one otwierane przez kogoś z zewnątrz, bo były w pudełkach, które były zafoliowane. Więc to nie to, ale otworzyłam mniej więcej w tym samym czasie, tam z tydzień różnicy, bo akurat wyszło tak, że nie miałam żadnej bazy. Skończyły mi się wszystkie, mówię, dobra, wezmę sobie te. Zwłaszcza, że tą otworzyłam jakoś tak zimą, no to mówię, fajnie. Rozjaśniająca, łagodząca, jeszcze z olejem kokosowym, tak jak tutaj widzicie. No to dla mnie idealnie. Tutaj wygładzająca, tym bardziej dla mnie. Pierwsze użycia, było wszystko w porządku, było elegancko. O, chłopaki właśnie wrócili. No i wracając. Słyszycie? Pysiek pije. No, w każdym razie chodzi o te bazy. Na początku było wszystko z nimi elegancko, fajnie, a tak mniej więcej po miesiącu ja tak patrzę na swoją twarz, co się z nią dzieje. Owszem, to był czas, kiedy zaczęłam przyjmować leki i tak dalej, to więc na to najpierw to zrzuciłam, że to jest wina na przykład leków, mojego stanu zdrowia. Ale okazało się, że później już tak wziąłem jeszcze z Bielendy sobie bazę. Na tej bazie, okej, biorę tą, którąś z tych, jest tragedia. No to więc One nie pachną brzydko. Krótko były otwarte, nie skończyło się data ważności, a działają fatalnie. One mi, zamiast polepszając makijaż, one mi psują makijaż. Tragedia. Także muszę je wywalić, nawet nikomu nie oddam, no bo to jest... No, dawać takie coś, co jest totalnym bublem. Ale dlaczego? Ja nie wiem. Czy może było przechowywane w jakichś warunkach, gdzie było za ciepło może, czy coś? No nie wiem. I teraz zostały mi pomadki. Tu Wibo. To jest taka z tych, jak to jest? Million Dollar Lips. Taka ładniutka jest ona. Ja ją mam po prostu, niby nie pachnie źle, ale ja ją mam kilka lat. Przerażająco długo i po prostu boję się ją używać, bo to jednak jest zastygająca. Czy przypadkiem mi znowu nie zrobi tak, że ja tutaj będę, a znowu mi się odnawia, nie? Że będzie coś nie tak. Teraz tak. Rouge Edition Velvet z Bourjois. Już mi się tu rozwarstwiło. Już to widać. I jak nałożyłam na usta, żeby przetestować w razie W, tam, żeby mieć czyste sumienie, ona się bardzo brzydko nakłada, ale sama, jeżeli chodzi o kolorek, to jest piękny kolorek. Ja bardzo lubię tą pomadkę. No, jedną wykończyłam do cna. No a ta jakoś tak faza mi minęła na takie kolory i <laughs> no idź, Radek. <laughs> Faza mi minęła na takie kolory i leżała sobie, więc się zepsuła. I teraz dwie pomadki z Bell, które można dostać w Biedrze. Jedną sama kupiłam. To nie jest taki, to nie takie kolory będą. Drugą dostałam od córci, bo zobaczyła, że lubię. I swojego czasu, przez pewien czas używałam i wszystko było fajnie. Ale potem zaczęłam łączyć kropki. Te pomadki, one są fajne, one są takie tintowe. Ta fioletowa. Zobaczcie, jaki fajny różyk. I ja ją często na przykład w lato używałam. I ta zielona. No, jest bardziej taka fioletowa. One są ładne tutaj, ale ja zauważyłam, że one mi przesuszają strasznie usta. Momentami bywa tak, że aż mi tak pieką nieprzyjemnie, więc no nie ma sensu. Najwidoczniej to nie jest formuła dla mnie. Jakieś inne, które używałam, które miałam takie tintowe z Bell. Czekajcie, mam chyba. Mam to, co może być i jako pomadka, i może być jako róż. I czasami tak sobie palcem biorę i nakładam, tak żeby tylko lekko było, była taka smuga koloru i jest w porządku. A te jak wezmę, no nie, nie chcę ich, bo mi po prostu szkodzą. Dobra, na razie kończę. Później, a nie, teraz będzie pora na filmik z chłopaków. Zobaczę, co tam Radek ten i na pewno coś tam zmontuję. Do później.
Jest następny dzień po porządkach, ale stwierdziłam, że jeszcze Wam dogram pewną rzecz, bo ciężko mi jest ją gdziekolwiek wcisnąć. A chodzi mi o korektor, który mam z NAM, który dostałam od Asi. To jest taki korektor brzoskwiniowy. To jest z serii Smart Correcting i ogólnie tutaj na jego temat jest napisane, że on ma kremową formułę, jest z witaminą E, z ekstraktem z czarnego bzu i aloesem. 5 ml, 6 miesięcy na zużycie. I przyznam Wam się szczerze, z ciekawości już użyłam ten korektor. Ja wiem, powinnam najpierw nie malować twarzy, najpierw zrobić tym korektorem, dopiero później coś innego, ale kiedy ja nałożę ten korektor, on jest brzoskwiniowy, to moje naczynka tutaj tragedia. Zobaczyłam siebie, jak wyglądam, bo nagrałam sobie to, jak tak używałam. I to jest jedna wielka tragedia, <laughs> więc no, po prostu, żeby Was nie straszyć, zrobiłam tak i teraz powiem Wam tak, ja go użyłam i mi się on cholernie nie podobał.
Może teraz będzie inaczej. Wzięłam, nałożyłam sobie płatki wcześniej i tak dalej, żeby mieć jak najbardziej rozprostowane. No ale niestety ja mam już zmarchy, także siłą rzeczy będzie. I teraz momencik. Ok, szpatułka taka wielka. O, i tak wygląda. I dla mnie okolice pod oczami. To jest rzecz najbardziej problematyczna. Owszem, mam tutaj naczynka, ale powiem Wam, tu mi tak bardzo naczynka nie przeszkadzają, jak okolice pod oczami, kiedy są, no, wory. A tutaj mam, no mam, zwłaszcza ta Dolina Łez jest. No to bierzemy się. Zobaczymy. I tylko tyle. Wydaje mi się, że to i tak nawet przedużo. No, wezmę na drugie oko. Trochę rozłożę. Ale problem jest tego typu, poprzednio tak miałam w każdym razie, że po nałożeniu tego korektora ta moja okolica pod oczami wyglądała tragicznie. Dosłownie. Sucho, plamiaście. No i to samo się robi w tej chwili. Tutaj podglądam, zmieniłam miejsce, nie mam tu już, tylko tu mam lusterko takie, żeby sobie podglądać. No i teraz tak, on ma być kremowa formuła. No, jak się go nałoży więcej, to się wydaje kremowa formuła, ale ja nigdy nie pakuję bardzo dużo korektora, więc siłą rzeczy on jest zastygający, on u mnie bardzo szybko zastyga. No dobra, tutaj to oko to dokładałam później, ale tym zaczęłam. Zaczęłam na tym. I teraz tak, tu jest bardzo dużo, tu nie mam nic, tu nie dało rady już, bo był taki zastygnięty, że już tutaj nie. Ogólnie jest plamiasto, nie jest tak równo gładko rozłożony i już tu widzę, że wchodzi mi zmarszczki. A przecież na ten korektor ja powinnam jeszcze drugi nałożyć, bo to jest tylko taki korektor, który no daje się pod podkład, pod korektor prawdziwy, taki kolorystycznie do nas dobrany. No i w tej chwili, według tego, co ja powinnam robić, to powinnam nałożyć te dwa, bo tak jak ja robię w tej chwili, bo nakładam ten, on jest taki fajnie nawilżający, ale jest mniej kryjący, więc dokładam kapkę tego, dosłownie z Rimmela, a tu jest Bell, żeby po prostu on był taki bardziej kryjący i bardziej trwały. Wtedy nawet jak dodaję kapkę tego, nie muszę pudrować. Ale ze względu na to, że tutaj już jest taki korektor, który już jest... No tutaj to już w ogóle plamy wyszły. Tu jest, tu go nie ma, tutaj jakoś tam troszeczkę jest, tu pod samym okiem w ogóle nie ma. To jest tragedia, moim zdaniem, rozprowadzanie tego korektora.
Ale dobra, mówię Wam jak robię, ale teraz dzisiaj dam tylko ten, no bo jak już tu jest zastygający, jeszcze jeden zastygający, no nie. I tak jak zawsze daję, nie, trochę mniej dam. Mniej, bo przecież tu już i tak jest dużo. Najwyżej się dołoży. I tego już nie robiłam. Jak zobaczyłam pierwszy raz, jak wygląda ten korektor, to już wtedy zmazałam. Nie nakładałam drugi raz tak korektora. Zobaczymy. Patrzę tam sobie w podglądzie swoim. To po pierwsze, przebija cały czas kolor brzoskwiniowy. Przebija. I to widać. Widać, że tego jest tam nałożone bardzo dużo. Tutaj, o, czekajcie, małym pędzelkiem wezmę, żeby to było bardziej takie końcówką. Tu i tak ten pod okiem samym jest masakra. Jest bardzo sucho, ciężko. Tu z kolei, no dobra, jest ok. Nawet z moim takim kremem BB z Miszy, który mam, który używam, nie pogryzło się, ale to wygląda okropnie. Bo tutaj mam taki, no normalny odcień, a tutaj jestem brzoskwiniowa. Więc teoretycznie powinnam więcej nałożyć w takim razie korektora. Dobra, no to dołożę. Ale wiem, że mi się, to mi się, no i dam, o, tam gdzie jest brzoskwinia, no muszę dać więcej, no bo muszę to zakryć. Bo to wygląda fatalnie. Jak patrzę tu w podglądzie, z daleka nie wygląda to źle. Ale to jest macha. To jest wielka macha, gdzie dalej ja widzę, że przebija ten korektor brzoskwiniowy. No ja to widzę. Nie podoba mi się to. Ja nie lubię takiej maski. Więc nie wiem, co ja z tym korektorem zrobię. Może spróbuję go używać do zrobienia róży sobie. Oj, coś tu mnie swędzi. Aha, mały włosek. Rzęsa mi spadła. Ten. Spróbuję z niego zrobić może sobie róż w kremie, czy co? Ja nie wiem. Nie podoba mi się to.
Dla osób, które lubią ciężkie takie korektory, gdzie mogą sobie pozwolić na to, żeby jednak nałożyć taki bardziej treściwy korektor, który będzie porządnie krył, no to jeszcze ujdzie, bo to wtedy zakryje się te plamy i tak dalej, ale moja powieka już jest dojrzała i niestety nie toleruje takich, znaczy powieka, okolica pod oczami jest już dojrzała i nie toleruje takich rzeczy. No nie mogę sobie pozwolić na taką machę. Okropieństwo. A dobra, a teraz zobaczcie, spróbuję jeszcze tu dać rimela. Dwa zastygające. Może wtedy nie będzie przebijało. I tak, i tak idzie to do zmycia, bo mi się to nie podoba. Więc spróbujmy. Ok, nałożyłam ten rimel i muszę być obiektywna, przyznać, że kiedy nałożyłam ten korektor, no to ta brzoskwiniowa nuta nie przebija tutaj z tej strony. Ale przez to, że on jest zastygający, ten z NAM też jest zastygający, mimo tego, że dałam no, dosyć cienkie te warstwy, no to to wygląda tragicznie. Fakt, ta strona jest dla mnie gorsza, tutaj jest większa zmarcha, ale to wygląda brzydko. No wygląda brzydko. W aparacie, jakbyście po prostu do zdjęć chcieli robić, do filmików, z daleka, o tak jak ja się odsunę, no to zobaczcie, no podglądam tam, zobaczcie, że tego nie widać, tu jest, no ładnie jest zakryte i tu, i tu, ale jak ktoś popatrzy na mnie tak po prostu na żywo, to widać, że tu jest ciężka macha, że no wygląda to tragicznie na żywo. Tragicznie. Także ja nie polecam to osobom, zwłaszcza tym, które mają już jakieś oznaki tutaj starzenia się skóry, mają zmarszczki, mają cienką tą skórę, bo to będzie wyglądało ciężko. No ale przede wszystkim podstawa, to się nie chce ładnie rozprowadzić, to za szybko zastyga. To powinno, może by było lepiej właśnie, gdyby to miało tak jak tam było napisane, że ma być kremową formułę, to może by wtedy to lepiej wyglądało, bo by można było łatwiej to rozprowadzić równo, cieńszą warstwą, a tutaj tego nie da rady zrobić. No także ja nie polecam. Dobra. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I dajcie słupka. <laughs> Pa, pa.